No cześć kochani, słuchajcie, wybierz kartę na przyszły tydzień, yy, czwarty do dziesiątego kwietnia. Ym, zaraz zobaczycie zdjęcie. Troszkę tylko przetasuję. Słuchajcie, będzie karta, ym, jak się nazywa? Będzie tarot i będzie też karta anielska, dobra? Każdy numerek będzie miał dwie karty tarota i jedną kartę anielską. Od jeden do trzy. Dla tych, którzy nie muszą widzieć zdjęcia kart, żeby wybrać, to mówię od razu, że od jeden do trzy. Od jeden do... Dobra. Dobra, kochani. Jedyneczki. Dwójeczki. I trójeczki. Karta anielska. Zdjęcie. No miśki, jeżeli wybraliście, to lecimy. Jedyneczka. Kochani, wyjście z klatki i zapobiegnięcie katastrofie. Karta anielska to może być ten jedyny, ta jedyna. Jeżeli chodzi o pracę, wyjście z klatki, uwolnienie, zapobiegnięcie katastrofie, to może być ta praca dla Was. Oczywiście, że możecie to również tak tłumaczyć. Wyjście z klatki, zapobieganie rozpadowi, katastrofie lub uratowanie czegoś. Alternatywnie kontrolowana demolka. W sensie, że będzie rozpad, ale przez Was zaplanowany i kontrolowany, co oznacza, że dla Was jest to uwolnienie i wyjście z klatki.
Karta anielska to może być ten jedyny, ta jedyna, spotkałeś już partnera, którego szukasz. Kochani, dla niektórych z Was to naprawdę jest ratowanie jakiegoś związku. I to Wam po prostu mówi, że dobrze robicie, że to ratujecie, bo to może być właśnie ten partner, z którym należałoby, no nie wiem, budować, naprawiać, ale zostać w każdym razie. Jeżeli natomiast robicie kontrolowaną demolkę, bo poznaliście kogoś innego, no to być może jest dokładnie odwrotnie, w sensie, że ten inny to jest ten jedyny. Poznaliście już partnera, którego szukacie. Wygląda na to, że jesteście na jakiejś dobrej drodze, ale słuchajcie tu, dwójki, no kochani, tu jest bardzo jasny przekaz. Narcyz, kłamca, oszust, złodziej, lovelas, seksista. Nawet nie chodziło mi, że seksistowski, chodziło mi, że dużo seksu uprawia z różnymi ludźmi. Nielegalnie, dlatego się nie przyznaje i oszukuje. Więc taki seks, taki inny seksista w sensie. Kochani, totalne dziab. Dziajstwo. Nie! Nie wiem, kto to robi. Komu? Oszustwa, zdrady, romanse, potworności. Weźcie se, dajcie. Słuchajcie, jeżeli to jest wasz wracacz, błagam. Patrzcie tu na kartę rady, nie, czy kartę rady, no kartę anielską. Pozwól swoim przyjaciołom sobie pomóc. Zaak- poproś i zaakceptuj pomoc przyja- Wiecie, o co chodzi? Dwie rzeczy. Albo wasi znajomi, koleżanki, koledzy, nie wiem, jacyś przyjaciele, jakieś tam społeczeństwo, ktoś wie doskonale, kto tu zdradza i z kim, zapyta, po, powęszyć. Pójść tam do jakiegoś jego kolegi, który w miarę ma moralność i nie chce was widzieć w związku z taką łajzą, mimo że nawet jest jego kolegą. Są tacy ludzie, którzy pomogą tutaj podjąć decyzję, coś wam powiedzą, albo do jakiejś koleżanki. To jest jedna wersja wydarzeń, ale jest jeszcze druga. To wy jesteście przyjaciółką, przyjacielem jakiejś bidnej osoby, która jest robiona w balona non-stop przez jakąś totalną łajzę. I wy to wiecie, ale nie chcecie się wtrącać. Miśki wtrącić się. Wtrącić się. Pozwól swoim przyjaciołom sobie pomóc, ale również ty bądź przyjacielem, przyjaciółką, który pomoże, naprowadzi. No, czasami niestety uświadomi. No niestety. Ktoś ma do, czyni- do czynienia ze strasznym oszustem. To jest takie narcystyczne, masakryczne, dziwne toto. A jeżeli was ktoś zghost, ym, zniknie, zablokuje, zniknie, w ogóle nie będziecie wiedzieć, co się z nim, bo jest lovelasem albo lovelaską.
Jest też pokazana osoba, która ukrywa swoją prawdziwą orientację lub jest totalnie pomieszana seksualnie i sama nie wie, o co chodzi. No, to uważać, to uważać, żebyście potem nie mieli jakiegoś problemu z tą osobą, jeżeli się zaangażujecie. Trójeczki. Nie odchodzimy, ale też nie ma pojednania. O. Nie ma dogadania, pojednania, powrotu, ale nie ma odejścia. Wiecie co? Stagnacja. Stagnacja! Nic poza tym, bo coś się nie może zakończyć, a jednocześnie nie ma dogadania, pojednania. Zwłaszcza jeżeli mówię do skorpionów lub strzelców, lub jeżeli macie do czynienia ze skorpionem lub ze strzelcem. Ale jeżeli nie, to się nie przejmować. Po prostu taka energia. Nie kończymy czegoś, być może powinniśmy to zakończyć. Na pewno powinniśmy się dogadać, co dalej robimy. Nie ma. Nie ma dogadania, niestety. Kochani, słuchajcie tu. Daj szansę temu związkowi i pracuj nad partnerstwem. I to jest ta karta tego niedogadania, niepracowania. Tak jak mówiłam, jeżeli czegoś nie kończymy, nie odchodzimy, nie rozwodzimy się, zostajemy w, to w takim razie proszę pracować nad tym związkiem. Jeżeli jednak tej pracy nad związkiem nie ma, to jaką wy szansę dajecie? Ja nie mówię, że to jest wasza wina, ja mówię, że być może ta druga osoba nie pracuje nad tym. Jaka szansa jest dawana temu związkowi? Albo w te, albo we w te miśki. Tak, zawiśnie, zawiśnie, mm, zawisnąć to nie ma sensu. To po prostu nie ma sensu. Misiaczki, tyle. To były takie strasznie jakieś takie, nie? Takie jakieś mocno zaznaczone przekazy. Także nie wiem do kogo, no ale okej. Kochani, tyle. Widzimy się tam jakoś, tam, no nie wiem, niedługo. W przyszłości się na pewno widzimy, znaczy w przyszłym tygodniu, nie że w ogóle w przyszłości, tylko w przyszłym tygodniu się będziemy widzieć. Tyle, nic więcej nie mówię. Pamiętajcie o lajkach, subach i komentarzach, pamiętajcie o reklamach, to wszystko, co Wam tam nieraz mówiłam, żeby wspierać kanał, jeżeli macie ochotę wspierać kanał za pomocą przelecenia reklam. Znaczy w sensie, że przelecą, nie że Wy przelecicie. No, dokładnie. Miśki, tyle. Już idę, bo ja już muszę wypocząć, bo rany boskie mam taką głowę. A mam weekendzik taki, no, nie powiem, nie powiem, prawie na luziczku. No tak z tycim stresikiem, bo muszę imprezę wyprawić, ale prawie na luziczku, także będzie fajnie. To sobie trochę odpocznę, a widzimy się po weekendziku. A na razie buziaczki, pozdrowionka. No i pa pa.